Szanowni Państwo, czas na pierwszy pojedynek międzynarodowego meczu Polska-Białoruś. Zawodnicy zmierzą się w formule K1 na dystansie 3 rund po 3 minuty w kategorii do 65 kg. Poznajmy reprezentanta Białorusi w tym starciu.
Jako pierwszy do narożnika niebieskiego wyjdzie reprezentant Białorusi. Świeżo upieczony mistrz Europy w K1, wciąż jeszcze niepokonany na zawodowych ringach. Panie i panowie, przed wami 20-letni Artsem Vinnik!
Czas na pierwszy pojedynek. Mecz Polska-Białoruś. Mecz, który będzie niezwykle trudny dla naszych zawodników, bowiem Białorusini przyjechali w mocnym składzie z fighterami, którzy naprawdę wiedzą, do czego służą nogi, do czego służą ręce. Artsem Vinnik, on w tym momencie pojawi się w ringu. Pięściarz, kickboxer z Białorusi. 65 kg to kategoria wagowa. 3 rundy po 3 minuty. Aktualny mistrz Europy K1.
No i zaledwie 20-letni zawodnik, jak widzimy, 174 cm wzrostu. Oczywiście zmieścił się w limicie wagowym kategorii do 65 kg. Jedna zawodowa walka, jedna wygrana. No i mamy nadzieję, że ten bilans bardzo szybko popsuje mu Michał Matrix Królik.
Weteran Federacji DSF Kickboxing Challenge reprezentujący Paco Team Katowice z rekordem 34 zwycięstw i 5 porażek. Zawodowy mistrz świata Wako Pro Michał Matrix Królik!
Artsem Vinnik może być pewny, że będą czekały go ciężkie chwile w ringu. Michał Matrix Królik, on wychodzi zawsze do ringowej wojny. Dwudziestokrotny mistrz Polski, zawodowy mistrz naszego kraju, ale ta najważniejsze trofea, zawodowy mistrz świata Wako Pro. I będziemy oglądać za moment w akcji Michała Matrixa Królika. Około 300 walk amatorskich, jeżeli chodzi o zawodowy ring, 34 zwycięstwa, 5 porażek.
14 zwycięstw Królika przez nokaut, co pokazuje, że jest zawodnikiem obdarzonym mocnym uderzeniem i kopnięciem. Zresztą Daniel Omielańczuk, którego zobaczymy później w akcji z Jurijem Horbienką z Ukrainy, opowiadał nam o tym, że Królik to jest taki agresor, to jest killer między linami ringu i jego rywale muszą być zawsze przygotowani na bezpardonowe i bezpośrednie rozwiązania.
Ten tatuaż na lewej ręce, Bad Boy, który, jak mówi sam Michał Matrix Królik, to dawne dzieje, to jest, no jak sam mówi, nie był grzecznym chłopcem, kiedy był młody, błędy młodości, ale teraz tym bad boyem jest tylko i wyłącznie w ringu.
No też ciekawa kategoria wagowa, w której występuje, bo tutaj na zawodowych ringach w K1 65 kg, na ringach amatorskich z reguły jest to dywizja do 60 kg, więc pytanie właśnie, jakie będzie przyłożenie siłowe, jaka będzie fizyczność w tej walce. To może być bardzo ważny, kto wie, czy nie kluczowy element rywalizacji pomiędzy Winnikiem i Królikiem.
Zasady K1.
Uderzenia proste, sierpowe, podbródki, techniki obrotowe. Jeżeli chodzi o uderzenia pięścią, to techniki obrotowe są jak najbardziej dozwolone całą powierzchnią rękawicy. No i rozpoczynamy. Rozpoczyna aktywnie Artsem Vinnik od low kicka, a więc tego niskiego kopnięcia. Latające kolano.
Zaczyna się tutaj od razu od mocnego latającego kolana, ale przyjął to oczywiście Królik na rękawice. Nie dał sobie zrobić krzywdy na początku uderzenia, tym razem wysokie kopnięcia Królika też nie trafione, przestrzelone.
Bardzo ładnie zblokowane przez prawą nogę kopnięcie Artsiema Vinnika. A teraz próba. Błyskawiczny jest ten high kick, wysokie, okrężne kopnięcie na głowę Michała Matrixa Królika.
I tym samym próbuje odpowiedzieć Vinnik, który w tym momencie ustawia się z odwrotnej pozycji.
Mocny low kick, teraz na nogę wykroczną. Szuka tego kolana Artsem Vinnik.
Będzie musiał na to Królik uważać, błyskawicznie odskakiwać na nogach.
No, obrotówka troszeczkę nieprzygotowana przez Królika. Myślę, że to bardziej po to, by zobaczyć, jak zachowa się jego rywal.
No to jest takie badanie na razie w tej pierwszej rundzie. Obaj szykują różne rozwiązania i sprawdzają, jak w defensywie rywal będzie reagował na takie akcje kopnięcia. Teraz jednak mocna akcja Vinnika, celna co najważniejsze.
Ładna obrotówka. Bardzo ładne obrotowe kopnięcie. Poszukał tamtej wolnej środkowej strefy na ciele Michała Królika.
Kiedy Białorusin szykuje te niskie kopnięcia, to dobrze byłoby odpowiedzieć od razu ciosem sierpowym, skontrować błyskawicznie poczynania Vinnika.
Przed momentem taki back fist. A więc to obrotowe uderzenie pięścią Michała Królika. Także znakomicie uniknął tego Artsem Vinnik. Jeżeli chodzi o zawodnika z Białorusi, niech nikogo nie zwiedzie to, że on ma dopiero jedną stoczoną walkę zawodową, bowiem doświadczenie amatorskie imponujące. 130 stoczonych pojedynków, z czego 105 wygranych.
No na Białorusi przede wszystkim właśnie ten boks amatorski jest mocno promowany. Teraz było niebezpieczne kolano, na szczęście zbilansował to uderzenie szczęśliwie Królik.
Jest na takim pressingu, zaczyna walczyć Michał Matrix, szuka, szuka tego miejsca, próbuje zamknąć troszeczkę przestrzeń Artsemowi Vinnikowi. No, Białorusin lubi rozwinąć skrzydła, on lubi mieć dużo miejsca wokół siebie. O, znalazł lewego sierpa i low kick.
No narożnik Królika podpowiada, że musi być presja, musi ciągle tą pracą nóg wywierać aktywną presję na Vinniku, zabierając mu właśnie płaszczyznę i swobodę ataku.
Popatrzymy na Vinnika, proszę zwrócić uwagę, jaka ładna praca nóg, jak zachodzi Michała to w prawą, to w lewą stronę. Na dużym luzie walczy w tym momencie Artsem Vinnik.
Wcale nie szuka tutaj wojny w ringu Vinnik, zdając sobie sprawę z tego, że taka konfrontacja byłaby po prostu na korzyść dla Michała Królika.
Podwójne kolano.
Bardzo ładna, kolejny raz obrotówka Winnika, tym razem zblokowana przez Michała Królika.
Myślę, że ten prawy sierpowy Królika musi funkcjonować, zwłaszcza kiedy jest już w bliskim kontakcie z Winnikiem, bo ma naprawdę mocną prawą rękę Michał Królik.
No, ładna ta pierwsza runda i tutaj myślę, że bardzo pozytywnie zaskoczył chyba wszystkim Artsem Vinnik. Białorusin, 20 lat, ładny przegląd sytuacji, ładne poruszanie się po ringu, neutralizacja tych mocnych stron Michała Matrixa Królika. No, Michał jest tą stroną jednak wywierającą presję. To Michał podążał krok w krok za swoim rywalem.
No, musimy pamiętać o tym, że Winnik to jest mistrz Europy sprzed kilku miesięcy, to jest również złoty medalista uniwersjady w Muay Thai w 2018 roku. Stąd właśnie te znakomite akcje kolanami. On ma to wyciągnięte z tego tajskiego boksu i w tym tajskim boksie Winnik naprawdę potrafi się niebezpiecznie realizować.
Jeżeli chodzi o Michała Królika, jego trener Witold Kostka z klubu Paco Katowice opowiadał, jak to pewnego dnia grupka młodych chłopaków wparowała do sali. Wśród nich był właśnie Michał Królik i zapytał, co tam chłopaki? Stwierdził, no chcemy potrenować. Mówi, że z tej grupki został właśnie tylko Michał Królik.
Ale będzie miał jeszcze mnóstwo pracy do wykonania Królik w drugiej i trzeciej rundzie starcia z Artsiemem Winnikiem.
Teraz ładna akcja pięściarska Michała Królika. Troszeczkę zabrakło wykończenia mocną techniką nożną.
Znakomite przejście Winnika, trzy ciosy, kopnięcie i od razu odejście, żeby nie dać złapać się na kontrę.
I znowu to latające kolano. Jest to przygotowanie z tego boksu tajskiego. Faktycznie tutaj nieźle funkcjonują te techniki nożne. I proszę, lewy, prawy. I natychmiast szuka miejsca, natychmiast środek ringu, natychmiast ucieka spod lin Winnik. Proszę zwrócić uwagę. Trafiony teraz, zahaczył go Michał Królik, front kick. W odpowiedzi
I błyskawicznie tak, tym samym frontkickiem odpowiada Winnik. Szybko wznawiamy pojedynek.
zasada K1 mówi o tym, że można oburącz złapać głowę rywala, ale wykonać tylko jedną technikę i potem błyskawicznie trzeba głowę rywala puścić. Z kolei jeżeli jedną ręką gdzieś się tam położy, wówczas tych akcji można wykonać nieco więcej.
Znakomity prawy hak Winnika, chwilę później lewy high kick, rozkręca się Białorusin, ale krąży wokół niego jak zaraza Michał Królik.
Po raz trzeci prezentował tę technikę obrotową Winnik. Opanowaną mają rewelacyjnie. Wie, w którym momencie wyprowadzić to kopnięcie.
Teraz wyczekał na kontrę Michał Królik. Trudna walka Polaka, ale tego się spodziewaliśmy.
A, poszukał, poszukał teraz lewy, prawy, lewy.
Kapitalne są te ciosy na dół Winnika. Świetnie, trzy ciosy bije na rękawice po to, żeby czwarty zaakcentować właśnie w tym wolnym miejscu, a więc pod prawym lub lewym łokciem Polaka.
Ale zauważ, że każda akcja, niemal każda akcja pięściarska Białorusina kończona jest techniką nożną. I to techniką nożną albo low kick na wykroczną nogę, teraz oj, nieprzygotowana zupełnie obrotówka, albo wysokie kopnięcie.
No myślę, że ta ruchliwość, movement, praca nóg Winnika to jest duży problem dla Michała Królika.
Ładna akcja teraz. Wszedł z rękami Winnik po to, by błyskawicznie uderzyć low kick na zakroczną nogę.
Znowu znajduje się na macie ringu Artsem Vinnik. Niskie kopnięcie, o to apeluje narożnik Michała Królika, żeby od tego rozpoczynał w tym momencie akcję.
Ale nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, próbował, szukał znowu kolana Vinnik, kiedy zauważył, że jest dystans, błyskawicznie z drugiej nogi wysokie kopnięcie na wysoką strefę.
No teraz wreszcie jest również akcent w ciosach na dół na korpus Michała Królika.
A brakuje tych technik troszeczkę. Ale z drugiej strony nie stoi w miejscu Vinnik, cały czas niezwykle aktywny.
Ale kopnięciem frontalnym Królik zaskoczył Vinnika. Ależ piękne teraz odchylenie Michała Królika na to wysokie kopnięcie Białorusina. No to jest ten Matrix, unika kul.
Tak, to jest ten unik. Stąd też między innymi pseudonim Michała Królika, bowiem jak chyba jeden jako z pierwszych wykonał tę technikę. Ach, szukał tej prawej ręki Michał w końcówce drugiego starcia. No i wysoko zawieszona poprzeczka przez Artsioma Vinnika. Wspominaliśmy, Piotrek, na początku przed tym pojedynkiem, że to Białorusina czekają ciężkie chwile, tymczasem ten luz, z jakim on porusza się po ringu, to jak potrafi uciec, jak błyskawicznie bije kombinacjami, kończąc akcję mocnym kopnięciem, troszeczkę chyba zaburzyło ten game plan, jaki przygotował Michał Matrix Królik.
No my jesteśmy z natury optymistami, ale biorąc pod uwagę te osiągnięcia Vinnika, no to oczywiście z pełnym respektem i szacunkiem do Białorusina podchodziliśmy. To są te akcje właśnie kolanami, którymi Białorusin stara się zaskakiwać Polaka, ale jest taki dobry, krótki cios sierpowy Królika, który również funkcjonował w drugiej rundzie.
Przypomnijmy, 3 rundy po 3 minuty. Jeżeli chodzi o długość trwania walk kickbokserskich w Formule K1, to jest różnie, w zależności czy to jest walka pojedyncza, czy to jest walka turniejowa. Pojedyncze walki mogą trwać 5 3-minutowych rund i tak też będzie w przypadku walki wieczoru, gdzie Piotr Romankiewicz będzie bronił pasa DSF Kickboxing Challenge w walce z Tomaszem Sararą.
Trzecia, ostatnia runda starcia Michała Królika z Artsiemem Vinnikiem, a więc pojedynek, który otwiera nam mecz Polska-Białoruś.
Prawy, lewy, teraz proszę zobaczyć, seria na górę, na górę i zakończone to wszystko low kickiem. Teraz znakomicie uniknął ciosów Michała Królika Artsem Vinnik.
Tak, znowu rzucił lewy sierpowy Królik i to z doskokiem, ale zdążył uniknąć tego ataku Białorusin. Teraz.
Szuka tych rozwiązań pięściarskich Michał Królik. Brakuje mi troszeczkę low kicków. I co chwilę krzyk z narożnika low kick, low kick.
Tak, bo zaczyna aktywizować kopnięcie frontalne Michał Królik. To jest bardzo dobra broń na ruchliwego rywala, ale właśnie low kicki byłyby o tyle istotne, że zmniejszyłyby tę ruchliwość Vinnika, która jest absolutnie atutem koronnym Białorusina w tym pojedynku.
I proszę, na za dużo pozwala Michał Królik Vinnikowi. Ładnie teraz poszukał gdzieś lewej ręki tego lewego sierpowego na dół.
Tak, wątroba osłabiona to też jest niezwykle istotny element.
O, poszukał, tak.
Jeszcze jeden lewy. No, znalazł pewną receptę na Vinnika Królika, więc jeden cios i błyskawiczne klejenie się do rywala.
Ładnie, trafił teraz lewą ręką, ale również w odpowiedzi prawy na dół i zakończył tę akcję low kickiem. Artsem Vinnik.
Próba podbródkowego.
Dobra, to była akcja, to była ładna akcja, kiedy dwa, trzy uderzenia, trzy ciosy wyprowadzone ręką, na koniec poszukał jeszcze takiego middle kicka.
No tak jakby zaczynał zaciągać hamulec Vinnik. Ta presja, którą wywiera na nim Michał Królik, zaczyna funkcjonować. Znowu jest to kopnięcie. Ono jest efektowne, ale nie robi wrażenia, bo przyjmuje to Królik na rękawice oczywiście.
Dobrze, ładnie, teraz poszukał dołu, ach, minimalnie przestrzelona ta akcja.
O, bardzo dobra, szybka reakcja sędziego, bo tutaj zaplątał się między linami ringu Michał Królik. I każdą akcję kończy kopnięciem Vinnik. No to są kombinacje trzech, czterech ciosów plus kopnięcie na dół.
No, przestrzelony ten prawy prosty, taki wyrzucony, bardzo mocny. No i brakuje w tej chwili. Przyjął dwa uderzenia na blok Michał Królik i teraz, tak jest, zaatakować, zamknąć, skrócić troszeczkę ring Winnikowi.
Dobry był ten pomysł z rozbiciem gardy Winnika i wtedy dopiero wpakowanie tego najmocniejszego ciosu sierpowego.
O, zmęczony już Vinnik opuścił przez moment ręce, głęboko westchnął.
No ale umówmy się, że Królik też ma prawo być zmęczony, bo to tempo narzucił mordercze w trzeciej, ostatniej rundzie.
Ostatnie sekundy tego pojedynku. Walka w kategorii do 65 kg. Ładny front kick.
Świetna jest ta trzecia odsłona Michała Królika. Jeszcze będzie chciał poszukać jednego akcentu. Było wreszcie to nie kopnięcie niskie, ale nie trafione. W odpowiedzi Vinnik ciosem sierpowym.
Ale lewy, prawy wcześniej Białorusina na koniec przez delikatnie nieszczelną gardę Michała Królika. Szybka, dynamiczna, ciekawa walka. Spotkało się dwóch zawodników prezentujących w tym momencie ten sam poziom tak naprawdę. Artsiom Vinnik niezwykle ruchliwy. Chyba nie zdawał sobie do końca sprawy Michał Matrix Królik, w którą stronę, jak podążać, jak ruchliwym przyjdzie mu zmierzyć się rywalem.
No absolutnie dwa zupełnie różne, dwie różne filozofie w ogóle K1, a więc Vinnik to przede wszystkim defensywa, znakomita praca nóg, a Królik no to wywieranie presji. No Michał Królik pragnie walki z Janem Lodzikiem. Myślę, że to byłoby znakomite zestawienie dwóch ofensywnych fighterów, nie unikających wymian. Byłaby to gwarancja absolutnie ringowej, fenomenalnej wojny w ringu.
Tak, debiutował.
No ale najpierw pytanie, jaka będzie oczywiście interpretacja pojedynku z Artsiemem Winnikiem.
No, to o czym mówiliśmy, około 300 walk amatorskich stoczonych przez Michała Królika. To była 40. walka zawodowa, a więc taki delikatny jubileusz Michał Królik świętuje.
Jeszcze chwila cierpliwości i za chwilę ręka jednego z wojowników zostanie uniesiona przez sędziego w górę.
Zobaczymy, czy to będzie jubileusz wygrany, czy przegrany. Na dzień dobry w pierwszym swoim pojedynku Michał przegrał z Piotrem Dudą, ale jak sam mówi, to go wzmocniło.
Czy będzie to Białorusin, czy może reprezentant Polski?
To dopiero była dla niego motywacja do tego, by walczyć. Debiut zawodowy podczas Gali Angels of Fire w Płocku.
Od tego...
Zawodnicy K1 generalnie często mówią o tym, że porażki naprawdę dużo uczą, no bo jeżeli przegrywasz, to z reguły ze znakomitym zawodnikiem, jeżeli sam prezentujesz już mocny europejski poziom.
Panie i panowie, oto werdykt. Sędziowie typowali:
No.
Aleksander Wolodko 30-28. Denis Lachtikow 29-30. Cecylia Pudlicka 30-29. Decyzją sędziów 2-1.
A więc split decision.
Zwycięzcą walki zostaje Artsem Vinnik.
Bardzo ciasna punktacja.
Duże oczy zrobił Michał Matrix Królik. 2-1 wygrywa ten pojedynek Artsem Vinnik. Druga walka zawodowa i drugie zwycięstwo.
Panie i panowie, Polska, Białoruś 0-1.
No 30-29 na przykład, to oznacza, że dwie rundy były remisowe, że tylko jedna była ze wskazaniem na Winnika.
Tak.
No faktycznie zdziwiony, lekko skonfundowany, na pewno niezadowolony z tej decyzji sędziów Michał Królik.
Pierwsza runda, druga runda faktycznie. Trzecia runda, w mojej ocenie bez dwóch zdań dla Michała Królika. Pierwsza runda, no tutaj mogło być to delikatne zaskoczenie, kiedy faktycznie bardzo ruchliwy Artsem Vinnik boksował. Druga runda, no tak to widzieli sędziowie.
Myślę, że to jest to absolutnie wytłumaczalna oczywiście interpretacja, bo poza trzecią rundą, tak jak mówisz, pierwsza i druga mogła iść na konto Białorusina.
Oczywiście, że tak. Artsem Vinnik z 20 lat, aktualny mistrz Europy K1, wygrywa pierwszą walkę w meczu Polska-Białoruś.
Ale to, o czym mówiliśmy, no to spotkanie nie będzie dla nas łatwym meczem. Tutaj mamy trzech mistrzów Europy po stronie białoruskiej. Zaraz zobaczymy przecież Spadarenkę, który jest jednym z tych trzech właśnie. Więc zestawienia będą bardzo ciężkie. Nawet rozmawiając gdzieś w kuluarach z włodarzami DSF Kickboxing Challenge, większość osób spodziewa się tutaj wyniku 3-2, albo w jedną, albo w drugą stronę.
No dobrze, gorąco wierzymy w to, że to są trudne, ale miłego początki. Porażka Michała Królika z Artsemem Vinnikiem, a za moment Michał Ronkiewicz, który zmierzy się z Maksem Spadarenką, ale zanim posłuchajmy, co na temat tego pojedynku ma do powiedzenia sam zawodowy mistrz świata WAKO Pro Michał Królik, z którym rozmawia Maciej Barszczak.
Pseudonim Matrix, drodzy Państwo, nie oznacza, że Michał Królik żyje w alternatywnej rzeczywistości, ale to nie była dla ciebie, Michał, trudna, łatwa walka. Szczególnie we znaki dawały ci się te techniki zaczerpnięte chyba z Muay Thai rywala.
Tak, no ja wiedziałem, że zawodnik się wywodzi z Muay Thai. Co do werdyktu, no ja się w ogóle nie zgadzam, co jeśli chodzi o ten werdykt. Cały czas ja narzucałem presję. On w ogóle żadnych bokserskich akcji nie wykonał, co by trafiło celność. Dwa kopnięcia obrotowe zrobił i to tyle, co doszły celu. Nie wiem, więcej kopnięć było z mojej strony, więcej akcji bokserskich. W trzeciej rundzie dosłownie zawodnik nic nie zrobił.
No nie wiem, ja się nie godzę z tym werdyktem na pewno. Ja się nie czuję jako osoba przegrana.
A nie masz trochę wrażenia, że to było starcie takich dwóch filozofii, bo ty, zawodnik ofensywny, on tak bardziej obrona, dobra praca nóg i bardziej techniki defensywne.
Ale tak, no defensywne. Tym, że on żadnej kombinacji seriami zadał, może w trzeciej rundzie zadał, ale to wszystko było na gardę. Kopnięcia jego były wyblokiwane. Wiedziałem, że będzie się nastawiał na kolana. Obrotówki, no dwie obrotówki weszły, ale to nie były takie obrotówki, co na przykład mogłyby mi krzywdę zrobić albo mógłbym odczuć te kopnięcia, no. Nie wiem, o co tu chodzi. Presja była cały czas wywierana z mojej strony, to ja dążyłem do starcia, on cały czas mi uciekał, pracował na nogach. W ogóle nie wdał się ze mną w wymianę. W trzeciej rundzie to w ogóle cały czas, wydaje mi się, ja narzucałem presję i zamykałem przeciwnika i starałem się go tam gromadą ciosów po prostu wyboksować. Skończyłem też kopnięciami, no. No cóż, no werdykt jest jaki jest, no ale ja się z tym na pewno nie godzę.
Dziękuję bardzo, tyle. Niezadowolony z werdyktu Michał Matrix Królik.